Witam serdecznie. Dzisiaj jest pierwszy maj. I to jest pole gorczycy. Rolnik jeszcze nie zaorał, pszczoły na tym chodzą. Czy może to jest coś innego? On jest przekonany, że to jest gorczyca biała, nie? Czy tam, nie wiem jak to odróżnić, czy to się po kwiatach, znaczy biała, żółta. Po prostu pszczoły na tym chodzą. Myślałem, że to daje tylko pyłek, ale wyczytałem w internecie, że daje też nektar. To nawet trzysta z hektara. Tu jest jedno pole. I tam w oddali za tymi drzewami jest jeszcze większe pole. Po prostu i to kwitnie. I teraz nie wiem, czy to jest poplon, czy to jest... No ciekawe. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia.